If you blend pure cocoa with hot water and honey, you get a Nutella with just 3 ingredients. Super quick to make and so delicious.
Czy rzeczywiście możemy zrobić domową nutellę tylko z 3 składników i czy będzie ona smaczna? Sprawdźmy to. Potrzebujemy kakao, gorącą wodę i miód. To jest moja nowa seria Przepisowe Piątki, w której testuję wiralowe, zdrowe przepisy z internetu, żebyście wy nie musieli. Dzisiaj sprawdzam przepis na nutellę z 3 składników. Wygląda prosto, łatwo i smacznie, ale czy rzeczywiście będzie smakowało jak Nutella? No i co? I mieszamy. Pachnie? Pachnie całkiem nieźle. Konsystencją całkiem przypomina Nutellę. Czy smakuje jak Nutella? No nie za bardzo, bardziej jak taka czekolada w formie kremu. Czy było szybkie i proste? Jak najbardziej, ale no sprawdźmy może, jak smakuje na kanapce. Mam przygotowaną kanapeczkę, specjalnie kupiłam białą bułkę, bo taka najlepiej wchodzi z Nutellą. No i sprawdzamy. No mi to w ogóle nie smakuje. Trochę tak jakbyście jedli czekoladę z białą bułką. No ja nie gustuję za bardzo w takich smakach, więc nie wiem, jak można to było nazwać Nutellą. No dla mnie to takie 3 na 10 i to i tak już naciągana mocno ocena. Tego przepisu Wam niestety nie mogę polecić. Do zobaczenia za tydzień, gdzie przetestuję kolejny przepis.